Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Chodź tutaj, chodź.
W końcu od pięciu lat sami w domu?
Chodź, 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 chodź.
Dzieci u rodziców?
No dawaj, dawaj, chodź na stół.
A kto to puka o tej porze?
Nie mam pojęcia, dzieci są u mamy. No chodź, no chodź. Na krześle, na stole, no chodź.
Idź, zobacz, bo się zapuka na śmierć.
Też bym chciał. Moment, już, chwila, co to, pali się. To...
Hał, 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 hał. Poszedł, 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 uciekaj, uciekaj stąd, poszedł, poszedł.
Mamusia?
Wy musicie powiedzieć temu sąsiadowi z boku, żeby uśpił tę sukę. Dzień dobry, syneczku.
Witaj, mamusiu.
No daj mamuni.
Mama znowu nie ma stanika?
Mam.
To coś z ramionczkami jest nie tak.
Słuchaj, a ja się tak tobie przyglądam. I mi się wydaje, czy ty jakoś tak wyładniałeś?
Może być miło?
Ha.
No, wstań, zaprezentuj się mamuni. Wydawało mi się.
Nic nie powiesz?
Przynieś sobie krzesełko z kuchni, bo ci żylaki napęcznieją i... Przecież...
Opowiadaj, kochany synku, co tam u ciebie słychać?
Mamuś, wyśmienicie, firma się rozwija, podpisaliśmy kontrakt z rządem na respiratory. Yy, pieniądze są, respiratorów nie ma, wszystko się zgadza. Yy, także...
A coś tak marnie wyglądasz.
A tak, dziękuję, yy, dbam o siebie, jestem na diecie.
Na diecie.
Tak.
To ile to już lat, synu, twoja żona ci nie gotuje?
Tyle, co mamusia teściowi skarpet nie bierze.
Nic nie powiesz?
Yy, napijesz się herbatki?
Chętnie.
Maju, zrobisz mamusi herbaty?
Oczywiście.
Z cukrem?
Z miodem?
Nie mamy miodu.
No niemożliwe. Przecież ta twoja Maja wygląda jak przerośnięta pszczoła. Niech zajrzy do ula, może coś wyskrobie.
E, no piękne brwi, mamusiu.
A dziękuję. Koleżanka mi robiła.
O. To następnym razem niech przy świetle robi.
A co ten cukier taki brudny?
Trzcinowy, dlatego brudny.
Słuchajcie, tak mnie buty piją normalnie na litry.
Czuć, że piją.
Macie coś słodkiego do herbatki?
No cukier przyniosłam, mamusia sobie palec zwilży i pociącia.
A u Kasi jadłam taki pyszny sernik. Ten, którym się tak zajadałeś.
Kto to jest Kasia?
Uuu. Idź czajnik wyłącz.
A Kasia to była wielka miłość Aleksandra. A wy z tą Jolką, z Mają, to się jeszcze kochacie?
No właśnie chcieliśmy, ale mamusia przyszła i...
A gdzie dzieci?
Yy, u mamy.
U mnie ich nie ma.
U Mai mamy dzieci mamy.
Jak zwykle.
No tak, twoja matka nie ma co do roboty, to się może dziećmi zajmować.
A mamusia co ma za robotę, odkąd teściu odszedł?
Jak to co? Wami się opiekuje, a ojciec w końcu zrozumie swój błąd i wróci na kolanach.
Na kolanach to on co roku do Częstochowy chodzi, żeby dziękować, że się od mamusi uwolnił.
Nic nie powiesz?
Ciasteczko zjesz?
Zjem.
Maju, dasz mamusi ciasteczko?
Te stare?
Yy, tak, te kruche. Mm.
A ojciec w końcu wróci. Gdzie mu będzie lepiej niż ze mną?
Wszędzie.
Się pszczoła rozbrzęczała. Ty słyszałeś, synu, że ta twoja Kasia wróciła z Niemiec?
Mamo, daj spokój, było minęło.
Wy tak do siebie pasowaliście. Jak ja nie mogłam zdzierżyć, jak ty tego kołtuna do domu przywlokłeś. Przypomnij mi, gdzie wy się poznaliście?
U dermatologa w Mielnie.
A Kasia wyjechała ładna, a wróciła piękna. Ona jest połowę chudsza od tej twojej pszczoły. To jak pszczoła stoi bokiem.
Mnie się Maja podoba.
No, no, no. Mnie się też podobają hybrydy, ale wolałabym jeździć Ferrari.
Przestań, bo Maja usłyszy.
Co usłyszę?
Że Kasia dobrze gotuje.
Skąd wiesz?
Bo jadłam.
To zaprosiła cię?
Nie musiała. Mama jak komornik przychodzi bez zaproszenia.
Nic nie powiesz?
A to nie wyrzuciła cię?
Dlaczego?
No ty ją wyrzuciłaś.
Nie wyrzuciłam, tylko sama odeszła.
Po tym, jak z nami zamieszkałaś.
Mamusia z wami mieszkała?
Tak.
Moja droga pszczoło, ja mam klucze do mieszkań wszystkich moich synów.
To jest chore.
Sama jesteś chora.
Nic nie powiesz?
Idę obejrzeć powtórkę ze Słowacją meczu, może tym razem wygrają, wiesz?
Kochana Maju, mamusia musi się opiekować synami.
Twoi synowie mają po czterdzieści lat. Oni mają żony, rodziny.
No, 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 no. Ja też kiedyś miałam męża.
Albo mama odda te klucze, albo mamy noga nigdy tutaj nie postanie.
Tak łatwo mnie się stąd nie pozbędziesz, Ponczusiu.
Klucze.
A w życiu.
Klucze, ty biała wrono.
Nie.
Chodź tutaj, dawaj klucze, dawaj klucze, ja cię stąd wykurzę.
Zostaw!
Dawaj klucze. Tak cię rozpędzę, że ci kudły spadną.
Zostaw!
Zobaczysz. Gdzie ty, co ty robisz?
Wyprowadzam się!
Dokąd?
Do Częstochowy!
Poczekaj, poczekaj!